No.
Chciał wyjść zobaczyć.
No to dobrze, to bardzo ładnie. Nie, Krzysiek, ja to tam, ja to nie jestem jakimś tam, wiesz. Yy...
Ja nie mówię, że jesteś taki ohydny, wiesz, a co tam za książki masz?
No. A to mam książkę, zobacz, tego gościa. Pamiętasz, tu był z tobą. Tu był ze mną u ciebie, ten, ten z tą brodą.
Za Drinem Drin Krzysztof Kozak.
Za Dreamem Dream. To jest, o, to ten, co pamiętasz, tam ze mną tu był.
To to jest ta Cosa Nostra cała, tak?
Tak, tak, tak.
A, Hubert Kęska. A to co, on opowiada pewnie o nałogu, tak?
Dać mi tą książkę?
Czy coś takiego?
Tej ci nie dam, bo mam od niego z autografem, ale przywiozę ci następnym razem.
Następnym razem, Krzysiek, widzisz, tu jest jego dla pani Eli i Pawła Cosa Nostra Krzysiek.
Tak, bo widzisz, bo tutaj nam podpisał. No. To, to ja, ci, ja mu powiem, żeby ci podpisał dla...
Ale, ale i Krzyśka.
<laughs> Gdzie?
Aha.
A, ale Cosa Nostra Krzysiek, ale pisze dla pani Eli i Pawła.
Gdzie? Krzysztof Kozano, on Krzysiek ma na imię. Tak.
A to ci napiszę dla Krzysztofa Kononowicza.
A dla Krzysztofa Kononowicza ci napiszę.
A, bo ty czytasz, tak?
O, czyta jeszcze, widzisz?
Tak, no pewnie, że czytam, bo to jest, wiesz, to jest o chłopaku, który tam w Warszawie muzykę robił dobrą.
No. No.
Aj, on...
Cosa Nostra jak rap, czy co to jest?
Rap, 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 R L X.
Rap. O.
Wy wszyscy lubicie. E...
<laughs>
Może pan prezydent może usiąść w fotelu. Bo o co chodzi?
Nie, nie.
Ty siadasz, a tam y, na tych krzesełkach widzowie, tak?
Ja tu sobie siadam, nie?
No.
Tam będzie otwarte, przyjadę na przykład do Białegostoku i kto będzie chciał wejść, coś porozmawiać ze mną, pogadać.
Tak. No. Do studia zasiada tutaj.
Tak, tak.
O.
I może sobie usiąść i
No.
Ale musisz prąd skądś ściągnąć.
porozmawiać ze mną. No to podłączę się gdzieś na rynku pod prąd, czy tam gdzieś i już. No.
Ale, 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 ale za to musisz zapłacić.
No na rynku to tak średnio, wiesz?
No tak, no trzeba zapłacić, no.
Nie pozwolą ci. No.
A jak nie, to muszę jakiś akumulator i przetwornicę sobie wziąć.
No. Przetwornice, o.
Tak, no.
Diody to prosta sprawa w sumie, wiesz?
No, tutaj no.
No.
Ale słuchaj, przetwornicę to trzeba wiesz co lać?
No.
No. Ale Krzychu świeci tą latarką.
E, benzynę.
Potrzymaj na chwilę, ja sobie założę ten lampkę na czoło.
Benzynę trzeba lać i wiesz, e, ostro ona musi chodzić, wiesz?
Czołówkę.
Tak, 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 tak.
A to hałas będzie.
Wiesz, wiesz?
Ale to, to mówisz o agregacie, nie? Taki agregat, ale takie agregaty jak Tesla mają, to jest najlepsze.
A nie, agregat to hałas. No.
Te, te samo...
Co, jakieś banki energii takie, magazyny.
No, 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 no.
Ale tam benzynę zalewasz,
Nie, to, to prąd tylko, Paweł mówi, ale to droga sprawa jest.
a, a tam prąd jest, to wtedy prąd jest.
No, to, ale to ty mówisz, Krzysiek, o tym z benzyną, a ja mówię o takiej, o takim małym baterię, taka mała bateria, co może z niego uruchomić samochód.
No. Tak.
I ona ma, ta, magazynuje dużą, tak, tak,
Akumulator. Akumulator.
No, akumulator.
tak, tak.
Ale to, to akumulator nie pociągnie tego komputera.
Nie, ten komputer pociągnie, to
Nie, komputera pociągnie.
Nie.
on mniej jak żarówka czterdziestka.
Przestań, Paweł, bo e, to trzeba normalnie dwieście dwadzieścia woltów mieć. A, a dwieście dwadzieścia wytwarza tylko prądownica.
Tak, dwieście dwadzieścia.
A, a przepraszam bardzo.
Przepraszam, Krzysiek, ja mam w samochodzie, on dobrze mówi, tak zwana przetwornica.
Tak, tak.
Podłączasz do Zapalniczki na dwanaście wolt, a wyjście
A wychodzi
Każdy,
masz na dwieście dwadzieścia.
dwieście dwadzieścia.
każdy,
Tylko małe urządzenia takie jak komputer, już na przykład kuchenki mikrofalowej, bo ja kiedyś chciałem, już nie pociągnie kuchenki.
każdy, każdy samochód nie pociągnie.
A wychodzi dwieście. Czekaj, bo muszę sobie podpiąć teraz telefon, żeby mnie
No. Żeby, żeby nie stracić tego.
streama, tak.
No.
Ale zobacz, już mi kurwa baterie powypały. O, bo widzisz, bo jak jedziesz,
Do, dobrze, że Krzysiek ci świeci, Paweł, bo masz, wiesz.
no, Krzysiek teraz się przydaje.
<laughs> Teraz się Krzysiek przydaje.
Teraz się Krzysiek to przydaje.
No co, fajnie, Krzychu, nie?
Ale ty ten samochód miałeś.
No miałem.
Tak, no to to jest ten samochód, co ci węgiel przywoziłem, pamiętasz?
No, to przerobił. O, widzisz, no.
Ty, a słuchaj, a, a, a ty kiedyś mówiłeś, że, że tobie samochody e, zabrali.
No. No tak, oddałem samochody. Miałem kilka samochodów, ale musiałem oddać.
E, za ten, za, za długi.
No. Nie za długi, trzeba było je spłacać, rozumiesz, no.
Za długi.
A, za długi.
Nie, w leasingu były, więc.
Ale nie mów, nie kłam, Pawle, bo ja widzę po oczach.
W, leasing, w leasingu.
O!
Że co?
Widzisz?
Ale w biznesie normalnie, weźmiesz czasami coś za dużo. O!
Ty, ty, Krzysiek, nie jedź, kurwa, nie jedź.
Krzychu, bo mi w samochód rozbijesz.
Czekaj.
<laughs>
Płacz go, cholerę jasną.
Jeszcze będzie stłuczka parkingowa.
O.
No to będzie.
A ja dopiero co O C zapłaciłem.
To co mówisz, nie zostajesz z Krzyśkiem na noc?
No jeszcze teraz nie.
Nie. Nie.
Nie tym razem.
Przyjechał dzisiaj na jarmark
Nie tym razem.
Zaraz będzie rozmowa i będzie usługa.
koziukowy.
No tak, nie ma.
O, jeszcze rozmowa będzie.
To co, kiedy przyjedziesz jeszcze?
A widzisz!
Ty, no kiedy przyjadę, ale czy jestem potrzebny w ogóle?
O!
Potrzebny.
Ale, ale czy chcesz, żeby przyjeżdżał przede wszystkim, powiedz.
No ale do czego potrzebny, jak myślisz?
No pojechaliby gdzieś.
Ale pojechalibyśmy, no to
O!
No.
pojedziemy, studio jest, to pojedziemy. To może pierwszego kwietnia zaczynam wyjazd w Polskę, to może
No, nagramy coś.
<laughs> Prima aprilis, Paweł.
pojedziemy nam, no tak, na Mazury pojedziemy, Krzysiek.
O!
A ja byłem na Mazurach.
Tak,
Ja dzisiaj, ja dzisiaj
No to,
no wiem o tym, no.
wełku, ja dzisiaj wełku byłem.
to chodź, Paweł, na
Co?
Ja dzisiaj wełku byłem.
granicę jedziemy, do Białowieży.
Ja też w
Nie.
Do Hajnówki możemy dojechać.
Ełku byłem.
Ja wiem, ale już na granicę nie, <laughs> za długo mnie
Ja mam tam posiadłość w Ełku. Wiesz?
Ale nie, no to do Hajnówki to jeszcze nie jest strefa
kosztuje.
I w tym.
przygraniczna, no.
No nie.
Ja? Ja mam tam posiadłość w Ełku.
Mhm.
No tak, byliśmy, pamiętam, pokazywałeś.
Tak?
No.
O.
No byliśmy,
Tak.
To może gdzieś bliżej, do Świętej Lipki, czy gdzie tam?
tak.
Do Świętej Wody?
<clears throat> To ja to wodę tu.
No to blisko, no, przynajmniej, no.
Za Wasilkowem.
No.
To pierwszego kwietnia wyjeżdżam. To, to, to.
I jest to przyjeźdź?
No mogę przyjechać do ciebie.
A, a, a czy będzie to, bo na pierwszego kwietnia to jest April Aprilis.
No tak, dlatego ja...
Gdzie możesz powiedzieć, że przyje, przyjedziesz, a, a zrobić, a nie przyjedziesz, bo
A nie przyjedziesz.
No i wtedy będzie, i wtedy będzie mi wybaczone, bo to
będzie April Aprilis.
No, wtedy to można, bo prima
chyba...
Ty cwany jesteś!
aprilis był.
Ty to w ogóle, powiem ci, Krzysiek, przestań używać tych przyrządów, bo ty masz, słyszałem, paralizator, masz gaz, masz laskę i, i tego.
<laughs>
A, a ty, że, że ty tyle latka mogę strzelać?
No ja wiem, ale wymknie ci się spod kontroli i pójdziesz siedzieć.
O, strzelać to wiesz.
No, tak.
Nie, nie pójdę się.
No jak uderzysz kogoś, to pójdziesz siedzieć.
Nie. Co?
Immunitet działa.
Tak.
Że ciebie po jajach dam?
O.
I tu padniesz?
Krzysiek ma imoniuniu.
To
Immunitet działa.
Imoniuniu.
jak padniesz jak, jak świniak Tu.
<laughs> Jak świna w gówno.
Nie powiem jak. Nie, inaczej się u nas mówi, jak świnia w usraniu.
O, proszę bez gróźb karalnych tutaj.
Tak. Ładnie.
Krzysiek, sympatycznie, bo widzowie tutaj znowu powiedzą, że coś tam.
Bo... Aha. W jaja strzelaj.
A tego, słuchaj, no to robicie sobie teraz lajka, nie?
Tak.
No, trzeba się czymś zająć.
To co? Ten, e, przyjedziesz, Paweł?
No.
Nie.
No przyjadę, no to, to po, pojedziemy, no.
Ale na pewno pierwszego kwietnia nie, niczego mnie nie oszukuj, bo jak mówisz, to ja jestem słowny.
Pierwszego kwietnia oficjalnie wyjeżdżam, bardzo chętnie przyjadę po ciebie i cię zabiorę, tylko że chciałem ci powiedzieć, że tu jest rzecz i tutaj z pieniążkami będzie krucho. Trzeba będzie się przespać może w samochodzie albo coś, no wiesz.
Ja się prześpię się.
No, bo na hotele nie, mnie nie stać teraz, bo, bo wiesz, bieda.
A ja mam w tym Ełku, jak do Ełka pojęcie, ja mam dom.
No.
O, do Ełku możemy jechać, bardzo piękne miasto. Byłem teraz niedawno.
No sto dziewięćdziesiąt sto kilometrów, nie tak daleko też.
Ty byłeś teraz w Ełku, tak?
No w, w tym,
Ładne, kolorowe miasto.
W Augustowie, no.
Augustowie, nie w Ełku, w Augustowie.
W Augustowie.
August...
A ty skąd pochodzisz, można wiedzieć?
Kieleckiego.
Z Kieleckiego? Ja też z
Tak.
Kawałek drogi.
Kieleckiego.
No.
No, a skąd dokładnie powiesz?
A tam jak Jędrzejów, Kielce.
O, to z drugiej strony górki.
To pan Starachowice gdzieś tam, nie?
To... No, a ja tam, w Skarżysku.
No.
No.
Kurde, i ty przyjechałeś teraz z Kieleckiego?
I tak, no. Na wycieczkę taką przyjechaliśmy.
Ale co, pociągiem przyjechałeś?
Nie, dzisiaj
Nie,
Nie, nie, nie.
samochodem, z rodzicami.
Z rodzicami samochodem.
A gdzie rodzice w hotelu?
W samochodzie dzisiaj.
A i ty przyjechałeś Krzyśka przeprosić do swojego rodziców.
Tak, rozmówić się z nim.
To znaczy przeprosić, no porozmawiać, nie?
No porozmawiać, no.
Wiesz.
To Krzysiek też mógł przeprosić się z nim, nie?
Ale trochę jakieś pieniądze to może
Nie. Tak jak ludzie, normalnie.
No?
Zdjęcie.
No.
A, zdjęcie to jest dobra, nie ma sprawy.
<laughs> Ja zrobię.
Ty, Krzysiek, słuchaj, może byśmy pomyśleli, jak tego majora odbić albo coś.
No.
Nie, Paweł, nie ma po co odbijać. Weź ty do
Ty, busem byśmy pojechali albo coś.
Ja bym też,
Niemiec?
No.
ja bym też wziął udział w odbiciu jego.
To dawaj, jedziemy.
To zróbcie lajta.
Ty, to jest niedaleko, to jest sto kilometrów.
Nie, ja paliwo pokryję.
A nie, to widzowie pokryją.
Właśnie, o właśnie, dzisiaj, bo dzisiaj obliczałem nawet, ile paliwo by wychodziło.
Zróbcie lajta na donaty. No.
dwa tysiące trzeba by było na paliwo same.
Na samo paliwo?
Tak.
Ile pali? Zdychę pali, nie?
No.
Ty, a ty by się przejechał?
Do Niemiec?
No.
A ja nie chcę, żeby major wracał akurat.
A, <laughs>
A
A czemu,
dlaczego?
ja bym
Ja
dlaczego nie?
chciał.
go nie lubię za bardzo.
A ja lubię bardzo.
A, no to Jacek może pojedzie jeszcze.
To chcesz jechać?
Ja bym pojechał po niego.
No, to pojedziemy.
Tak, ale tylko, tylko jest taka sytuacja, że tam, tam
Ale wiecie, że on nie wróci. No.
Tam jest mafia.
pi- pilnują go tak, pilnują.
No.
Widziałeś, Krzysiek, tam mają, tam sami
Chuj, że kilo, ja wejdę.
I, przeka i przekabacili
bokserzy są.
Ja, ja wejdę.
go.
No.
I on może nie chcieć wrócić.
No.
Ja wejdę.
<laughs>
No ale co, ale tam widziałeś bokserów? Zobacz, oni się ciągle biją tam.
Ja wejdę.
Mają rękawiczki.
Nie, to nie bokserzy, tylko wiesz co?
No.
Manela.
Alkoholicy.
No tak, no ale wiesz.
Wiesz?
Ale tam jest taki stręczyciel.
Ale oni zdesperowani są.
A on, a, a on kurwa słucha się ich, wiesz?
No.
No.
Nie no, major tam rządzi na razie.
Nie.
Nie,
No jak?
To, to on tak na pokaz tylko.
tam rządzi ten w łańcuchu taki.
Na pokaz teraz, no, bo
Tak.
<laughs> No.
pierwszego razu widziałem, to skrzyczał ich nawet, nie?
Tak, tak.
No.
A później w butę dostał.
Dostał w oko?
Poza kamerą może.
Tak.
<laughs>
Ty, ale...
Jeden podeszł mówi tak, palcem, bo jest nagrane, mówi tak.
No.
Majorze, jak będziesz krzyczeć, to patrz. Jep!
O kurwa.
Liścia do, a major tylko tak głowę, ciach.
A, o, to już swoje...
I już to się polała z nosa, mówi, mówi tak, idź umyj się po, po zlew.
To już swo, swoje miejsce w szeregu zna.
No.
Ten major poszedł się umył, nic nie mów, że dostajesz po łycie.
Mhm.
Dobrze. Tak powiem. Wy, wykasuj to.
Jak on na tych filmach występuje, to on taki bardzo tam fajny jest.
Czy to oko ma podbite? Nie. Nie.
Nie, podbite oko to jeszcze mu zostało stąd.
Ty.
A, tu, stąd.
No.
To ktoś go pobił?
No.
Się przewrócił, jak szedł na zakupy.
No.
A, no mają tak. I pewnie uderzył, uderzył się o twoją rękę.
O kubek.
Prosto w oko.
<laughs>
No ja go nie pobiłem, tylko uderzył się o moją rękę. No. A, Krzysiek, kurwa.
Za takie coś pierdolenie to będzie dostawać, wiesz?
Ty tą latarkę masz. Ty, może ja się tu podłączę pod prąd u ciebie.
Wiesz? A, a...
A to nie jego.
To nie Przepraszam.
To akurat stoimy u sąsiadów.
Sąsiadów, no tam.
No.
No co?
A Krzysiek, dałbyś prąd?
Ale ten chyba, ale...
Co?
Od siebie dałbyś prąd?
Na jego?
No?
A masz przedłużacz?
Mam przedłużacz.
Mam, ale krótki.
Ja mam taki z dziesięć metrów z zejścia.
A tu krótki masz?
Krzychu, no.
A, Krzysiek, to ty chcesz mnie pozbawić ostatnich możliwości?
Weź, bo to... Tak.
No mówisz, ja powiem ci, czy, czy kabel masz, a ty mówisz krótki masz.
To rób zdjęcie, bo uciekam, bo już mnie tłucze.
To co? To co? A, ob, obcięła?
Ale z Krzyśkiem chcesz zdjęcie, wyłącz tą,
Elka
A to ja nie
tą,
obcięła?
wiem, czy on będzie chciał.
tą latarkę.
No.
Elka obcięła?
Nie obcięła, ale pilnuje.
<laughs>
Ja cię zapytam.
Zapytam.
Zapytaj.
Panie Elu.
Zrobi to?
Tak.
Panie Elu.
Tylko poczekaj chwilę, niech Krzysiek jeszcze porozmawia.
Ty, nie świeć mi w oczy.
Ty, to ja tyłem stanę.
A co, chcecie jechać z powrotem, tak, Ela?
No, bo sam jakbym przyjechał, to bym mógł zostać, ale Ela musi jutro iść do pracy chyba.
A. A nie, no to zanim jeszcze do Warszawy wrócicie, to jasne.
No.
Ale wiecie, a do, do Warszawy chodzi do pracy.
Dobra, to robię wam zdjęcie.
No tak.
Niedziela i do pracy, widzisz?
No. Ludzie
No.
A gdzie?
pracują w niedzielę. Co?
Zaraz to jakoś tak, że...
Gdzie do pracy?
Tak, lampa włączy się błyskowa.
Gdzie Ela pracuje?
No.
W episkopacie.
Co?
W episkopacie.
W kurii biskopiej.
No.
Krzyśku, lampę, lampę na chwilę zgaś, bo nie wyjdzie zdjęcie.
No. Zgaś tam, ale na dół spójrz, na dół, na dół.
Nie, nie, wyłącz, Krzyśku.
No zaraz.
Ale to bokiem będzie. Dobra, poczekajcie, zobaczymy.
No zobacz.
Będziecie go mieli z profilu, czyli emfasę. Jeszcze raz. No dobra, no jak wyszło, tak wyszło, no.
I,
No pokaż.
Zobacz najlepiej, Jacek, no.
i powiem, powiem co?
No.
Spotykamy się pierwszego kwietnia.
pierwszego kwietnia. No to, bo tak widzowie nawet
Na pewno?
Nie wyszło.
No to daj, Krzychu, zrób normalnie, na chwilę
nie wyszło.
Albo niech Krzysztof oświeci na...
lampę zgaś.
Oświeć nas, Krzysiek, na, na nas spójrz.
Tam.
Spójrz na nas. O.
Dobra.
A to tam rodzice stoją w tamtym samochodzie, no.
Jeszcze.
A teraz kurczę na
A, ta,
<laughs> No,
przykład.
tam, tam rodzice stoją, tak?
odwróć.
A nie wiem.
Nie, powiedz, Jacku.
Być może tak, ja nie wiem. Mieli odjechać dalej.
Żeby cię nie denerwować, Krzysiek.
No ale co tam, Krzysiek, po co się masz denerwować?
Sprawdź, Jacek, bo to coś Krzysiek głowę przykręca.
No to spotykamy się pierwszego kwietnia.
Spotykamy się pierwszego kwietnia, bo nawet ci ludzie pytali, z kim, z kim pierwszą, no trzymaj się.
Dobra, na razie. Cześć.
Pozdrów mnie tam na lajcie.
Kogo? Ciebie?
No mnie, no. Bo, bo, bo tak żeś mi opinię popsuł, tak żeś mi opinię popsuł.
Daj brodę, kurwa, bo oberwę, daj.
Ty, oberwaną do połowy się ogoliłem, kurwa.
Ja to wspominam jeszcze, jak tym donosem było.
No i dobrze. A ja brodę
No.
To pojechał,
zapuszczę, widzisz?
Zapuszczasz? Ale nie widać.
pojechaliście, nie?
Co?
Pojechaliście z tym donosem wtedy tam.
Krzysiek, jak Krzyśka zawiozłem na, na komisariat, a on na mnie donos zaniósł.
A on, a on donos. Ja pamiętam to.
A ty kurde, ty.
Pamiętam, leżeliśmy ze śmiechu.
No i dobrze, widzicie, jak to ona zrobiłem?
<laughs>
<laughs> Tak było?
Zawiązał pod
A to
No tak, sam sobie donos
komisarem.
perfidnia, <laughs> no.
zawiozłem na komisariat.
To to nas śmieszyło.
Ale czekaj, na, na pewno chyba.
No w zimę, no, na pewno, no.
Było, było.
Sam sobie zawiozłem. To trzymaj się, Rafał, również.
Na razie, na razie, Paweł, no.
To Krzysiek, to wszystkiego
Dobra.
No.
dobrego, no.
Dzięki.
My lecimy, już uciekamy.
Dobra.
Dobra, chodź.
Dobranoc.
Dobranoc, dobranoc.
Dobranoc.
Musimy chodzić do rozmowy. Idź, bo czwarta.
Otwarta?
Czwarta. Widzisz, Paweł przyjechał.
No. No.
Z Bolta coś wysłał.
A nie, to jakiś widz chyba przyjechał na
Nie, nie widzisz, to z Bolta, ta wiecie.
No.
I wysłał, żeby nagrywać.
No.
Trzeba, wiesz. Mówię, w samochodzie siedział i wiesz, włączył komórkę sobie, wiesz, zegarki ma, nastawił i się nagrywał rozmowę.
No. No.
A ja chciał nagrywać, a ja, a ja podatku mówię, a co tam ty robisz z Bolta?
Taksówki? Ale ty pogoniłeś tą taksówkę. No. No.
A wiesz, że on nie płacił podatku?
Bolt?
Tak.
Ja nie wiem.
O, muszę włączyć na zmarzłem.
No.
Pogrzeję. O. Psują dobre rzeczy.
Hmm, tak.
Ja to nawet polubiłem Majora.
Ja jednak uważam, że szkolna, wiesz, yy, pamiętam z dwa tysiące szóstego roku te sprawy społeczne, polityczne.
No wiem, ale potem...
Potem jak się Major wprowadził, to już było tylko melina, picie, awantury.
No ale się już ludzie tak przyzwyczaili, że to duet taki.
Wiesz, ci ludzie odejdą właśnie na te kanały takie jak tam Papa Smurfik, Speluna T V, bo to jest ten content, Major tam też się lepiej odnajduje, nie?
No ale tak.
Siedzi, pije, kłóci się, wiesz, i tyle, nie?
Na razie tak, bo nie wolno mu było, no to tam...
Tu nie wolno mu było, cały czas już Krzysiek ostatnio to już nawet, wiesz, o masz.
Ja wiem, co tu się...
Patrz, zakaz palenia nawet wprowadził, nie?
Ja wiem, co tu się działo i też tak właśnie...
No to wiesz, no jak chłop jest uzależniony od palenia papierosów, no i zapalić nawet nie może, wiesz, papierosa.
Tylko że szkoda też, no... Ja wiem, Major jak... Major jak Major, tylko szkoda też, że trafił do takich oszustów też znowu.
Cóż poradzisz, no.
Tak. No.
Mógł jeszcze do Papa Smurfika trafić, więc ten, no.
No. A Papa Smerfika to nie aresztowali?
A nawet nie wiem.
Bo już miesiąc,
Nie mam pojęcia.
Ale co?
a nie nagrywał już miesiąc, chyba pisali coś, że aresztowali.
No. A, może i tak.
Ale co?
No to widzisz, to teraz Speluna przejął tą widownię.
A taki, no, a taki Papa Smerfik jest.
No.
Ale co?
Krzyśku, siadaj, no bo ja tego lajta chcę odpalać.
Zaraz!
Już?
Znowu będzie pół godziny spóźnienia.
No to już jest. Lecimy, no kurna, bo to.
Nie, nie lecimy jeszcze. Bo ja muszę kończyć.